Instytut Pamięci Narodowej i Kujawskie Centrum Kultury zapraszają na koncert Na Pierwszy Znak, który odbędzie się w piątek siedemnastego lutego o godzinie dziewiętnastej w Inowrocławskim Teatrze Miejskim. Ze sceny popłyną przedwojenne przeboje muzyki popularnej z cyklu Artyści Andersa. Bezpłatne bilety można odbierać od trzynastego lutego w Kujawskim Centrum Kultury, ulica Jana Kilińskiego szesnaście.
W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Zapraszam.
Na boisku bocznym Stadionu Miejskiego imienia Inowrocławskich Olimpijczyków odbył się zimowy turniej piłki nożnej drużyn amatorskich w ramach aktywnych ferii Z O S I R. Impreza cieszyła się dużym powodzeniem.
Jest dużo, dużo zawodników, dużo drużyn. Widać, że chłopaki chcą grać i podoba mi się ten turniej.
Czy to tylko Inowrocław, czy drużyny z, nie wiem, z powiatu, może nawet z dalszych rejonów?
Wydaje mi się, że tutaj jest jakaś grupa też spoza Inowrocławia, z tych mniejszych miejscowości naokoło.
I jakim systemem grają? Ile tych meczów dzisiaj rozgrywacie?
Znaczy tak, jest dziewięć drużyn, podzieloni, podzieleni są na dwie grupy, w jednej są cztery drużyny, w drugiej jest pięć. Mają teraz fazę grupową, później z grupy, każdej grupy wychodzi dwu, wychodzą dwie drużyny, jest półfinał, tak i finał i walka o trzecie miejsce.
Jedną z drużyn, która wzięła udział w turnieju, była ekipa pod nazwą Lacze Mojżesza. Chyba nie pierwszy wasz turniej, tak kojarzę nazwę.
Nie, my stary wyjadacze już tutaj przychodzimy rozwalić, wygrać wszystko. Pierwszy mecz dla mnie wyszedł, drugi już odrobiliśmy, wygrana, trzeci z familiadą o wyjście.
Mhm. Jak oceniacie swoje szanse tutaj na, powiedzmy, wysoko mierząc zwycięstwo w turnieju?
Yy, to mi się wydaje tak dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że wygramy.
Mhm. I jak się gra dzisiaj? Zimowy to turniej w końcu.
Po, powietrze takie rześkie, ciężkie, ale fajnie, fajnie. Można pograć, ja się nie męczę, bo na bramce stoję, więc to moja drużyna za mnie biega. Podoba mi się, lubię pograć na tych turniejach dzikich, znajomi wokół, wszystko można fajnie porywalizować. I zawsze wygrywamy.
Ostatecznie wygrał zespół Niebieska Elita. W minioną sobotę w Galerii Miejskiej popularny dziennikarz Marcin Kydryński otworzył wystawę swoich zdjęć pod tytułem Harmonia. Na wystawę składa się kilkadziesiąt fotografii z podróży między innymi po Afryce i krajach Wschodu. Po pierwsze dziękujemy za tę odrobinę słońca, egzotyki w taką pogodę w Inowrocławiu. Dziękujemy, że możemy obserwować te niezwykłe praktycznie obrazy.
E, tak, trochę słońca i egzotyki, ale nie tylko, bo ja nie chciałbym wyjść na człowieka, który musi pojechać pod palmy, żeby e, przywieźć refleksję. I um, uważny odbiorca e, dojrzy na przykład kadr spod Grudziądza, kadr zimowy e, z łabędziem na śniegu i dojrzy kadry liczne w dodatku z moich spotkań z, Polski, z polskim morzem, z Bałtykiem. Więc ja tej harmonii tytułowej dla wystawy inowrocławskiej poszukuję w każdym momencie swojego życia. Niepotrzebna mi jest do tego podróż na koniec świata. I cóż, to mam nadzieję, że Państwo, którzy poświęcą chwilę tym zdjęciom, odnajdą w nich taką szansę na, na zastanowienie się nad życiem, nad losem, nad, czy ja wiem, kontakt z absolutem może nawet, bo okazuje się, że, że szansa na, na takie doznania nam się objawia częstokroć w naszym codziennym życiu, jeżeli tylko poświęcamy uwagę mija, mijanym przedmiotom, ludziom, miejscom, smugom światła, jeśli nie przechodzimy wobec nich obojętnie. Więc ja nie przechodziłem, utrwaliłem i teraz cieszę się nadzieją, że, że dla Państwa to będzie okazja do refleksji.
Rozpoczynając ten wernisaż, wspomniał pan, że to dla pana najważniejsze zdjęcie. Dlaczego?
Um, tak jak mówiłem, harmonia jest dla mnie pojęciem w, w życiu kluczowym. Bardzo jej potrzebuję do takiego wewnętrznego poukładania. I dlatego um, myśląc o koncepcji tej wystawy, nie poszedłem z aparatem na ulicę w sąsiedztwie, tylko wybrałem zdjęcia z bardzo wielu lat i z wielu miejsc. Innymi słowy, stała się to nagle taka moja historia, moja autobiografia, zapis podróży przez wiele lat, przez wiele kontynentów. I, i dlatego, zważywszy też na, na wagę tego pojęcia dla mnie, pojęcia harmonii, mogę powiedzieć, że są to dla mnie zdjęcia kluczowe, najważniejsze. Ograniczyłem się do bodaj <laughs> trzydziestu sześciu chyba, czy nawet dwudziestu czterech, ale pewnie znalazłbym ich jeszcze kilkanaście i w sumie ten zbiór mógłby wszystko o mnie powiedzieć. Już pozostałych fotografii mogłoby nie być, więc dlatego mówię zawsze, że, że to jest dla mnie naj, najważniejszy, naj, najważniejszy moment, otwieranie spotkań z tą właśnie fotografią.
W hali widowiskowo-sportowej odbył się dziesiąty charytatywny halowy turniej grup zawodowych w piłce nożnej Serca Granie imienia Lucjana Trajdera pod patronatem prezydenta miasta Inowrocławia Ryszarda Brejzy. Rywalizowało dziewięć drużyn. Uroczystego otwarcia jubileuszowych rozgrywek dokonała Magdalena Łośko, poseł na Sejm R P. Od strony sportowej głównym organizatorem był radny Henryk Procek, który w turnieju grał jako bramkarz w ekipie Osiru.
Turniej się za chwilę rozpocznie, a my rozmawiamy z jego pomysłodawcą i organizatorem przed mikrofonem Henryk Procek. Powiedz, jak wpadłeś na ten pomysł? Skąd ten pomysł kilkanaście już lat temu?
Na ten pomysł wpadłem jakoś tak po prostu, bo było, pamiętam, takie kulturalne serca granie i pomyślałem, że fajnie by było. Byłem wtedy przewodniczącym Komisji Sportu w Radzie Miejskiej i wpadłem na pomysł organizacji takiego turnieju. Pogadaliśmy razem z Grzegorzem Kaczmarkiem, który zawsze działa społecznie w różnych fundacjach. Plus jeszcze do tego bardzo pomógł imiennik tego turnieju, czyli Łucjan Trajder, którego środowisko piłkarskie, amatorskie bardzo dobrze pamięta. Takie były początki, także tak się zaczęło i to jest dziesiąty w tej chwili, chociaż zaczął się wcześniej, ponieważ jeszcze była pandemia i ona zrobiła troszeczkę przerwy.
No właśnie, mamy dziesiątą edycję po takiej dłuższej przerwie, dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią.
Tak, mamy po przerwie, ale myślę, że środowisko jest tak zintegrowane. Zresztą tutaj spotkanie we wtorek mieliśmy losowanie grup kapitanów zespołów. Mamy dziewięć zespołów, bardzo dobra współpraca. Zresztą to nie jest dziwne, środowisko piłkarskie, amatorskie jest bardzo pozytywne, bardzo nastawione na pomaganie, szczególnie młodszym zawodnikom, bo zawsze za zebrane pieniążki, za zebrane pieniądze kupujemy sprzęt piłkarski dla młodych zawodników, a więc tak jakbyśmy podawali pałeczkę w sztafecie.
Czyli to jest tak, że drużyna przystępuje do grania, ale nie wystarczą tylko chęci, tylko także trzeba zrzucić się tutaj do wspólnej kasy.
Tak, tak. Wpisowe jest w tej chwili trzysta złotych, tutaj Grzegorz później z fundacją przyjmują to i po prostu rozdzielamy te pieniądze, kupujemy klubom, bądź też w tej chwili jeszcze pomyślimy tutaj nad nowymi klubami, zawsze wspomagamy tą młodzież, kupujemy piłki.
W tym roku zawodnicy grali też ku pamięci zmarłego w ubiegłym roku młodego trenera i sportowca Damiana Szwantkę, a gościem turnieju był jego tata Roman. W emocjonalnym finale nauczyciele dopiero po pięciu kolejkach rzutów karnych pokonali Lotnika jeden. W meczu o trzecie miejsce robotnicy wygrali z policją trzy do dwóch. Najlepszym strzelcem okazał się Marcin Skonieczka, zdobywca ośmiu bramek.
Ze zwycięskiej ekipy nauczycieli M V P turnieju został Krystian Piechocki z drużyny robotników, a najlepszym bramkarzem wybrano Pawła Mroza z policji. Pozostałe drużyny grające w turnieju to Osir Urzędnicy Radni, Druk Intro, Remsot, Pomysłowy Event i Lotnik Stare Wygi. Przy inowrocławskim szpitalu powstała nowa przychodnia. Placówka niebawem będzie przyjmować pierwszych pacjentów. Inwestycja kosztowała blisko cztery i pół miliona złotych. Prawie trzy miliony złotych pochodzą z budżetu państwa, resztę wyłoży powiat inowrocławski. O nowym obiekcie rozmawialiśmy z naczelnym lekarzem inowrocławskiej lecznicy Bartoszem Jakubem Myśliwcem. No właściwie to bardzo ważna informacja dla mieszkańców Inowrocławia, nie, nie tylko, dla pacjentów. Już niebawem otwarcie nowej przychodni. Jaka nazwa?
Planujemy otwarcie P O Z-u z dniem pierwszego kwietnia, no i nazwa może nie jest odkrywcza, ale myślę, że dość e, wpadająca w ucho, przy szpitalu.
Jakie poradnie będą działać na miejscu?
Przede wszystkim poradnia podstawowej opieki zdrowotnej w ramach kompetencji lekarza rodzinnego, ale także będzie można uzyskać poradę tutaj z zakresu opieki pielęgniarskiej. No i wyróżniać nasz P O Z będzie wyróżniać to, że będziemy mieli opiekę koordynowaną, czyli będzie diagnostyka z zakresu schorzeń chociażby kardiologicznych czy endokrynologicznych.
Dlaczego staraliście się o to, aby ta przychodnia powstała?
To było praktycznie i nadal jest jedne ze świadczeń, które szpital tutaj nie posiadał. Posiadamy usługi z zakresu szpitalnictwa, ale także i ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, a tak na dobrą sprawę komplementarnie brakowało nam poradni podstawowej opieki zdrowotnej, więc to dopełnia ten wachlarz świadczeń zdrowotnych, które są świadczone przez szpital.
Jak wygląda tutaj kwestia finansowania, jeśli chodzi o tę inwestycję?
Głównym źródłem finansowania to są środki przekazane od wojewody kujawsko-pomorskiego. Te środki pochodzą z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, z rezerwy ogólnej naszego państwa. A drugim źródłem to są dotacje, które otrzymaliśmy od organu prowadzącego, czyli od starostwa powiatu inowrocławskiego dzięki uprzejmości pani starosty.
I kto może skorzystać z tej przychodni?
Z tej przychodni może skorzystać każda osoba. Wystarczy złożyć odpowiedni formularz deklaracji, żeby przystąpić, zostać członkiem naszej, naszej poradni podstawowej opieki zdrowotnej, do czego bardzo serdecznie zachęcam, bo tak jak powiedziałem wcześniej, nasz P O Z będzie wyróżniać ta opieka koordynowana, chociażby z zakresu schorzeń sercowo-naczyniowych, będą rozszerzone panel badań diagnostycznych, takie jak echo, jak holter, jak możliwość wykonania próby wysiłkowej, ale także cały wachlarz panelu hormonalnego z zakresu badań endokrynologicznych, więc bardzo serdecznie zachęcamy tutaj pacjentów do składania tych deklaracji i do przystąpienia do naszej podstawowej opieki zdrowotnej.
Walentynkowy klimat zawitał także do Biblioteki Miejskiej. W saloniku literacko-artystycznym już można podziwiać wystawę dotyczącą Aleksandra Fredry. Przypomnijmy, ten rok jest rokiem wspomnianego komediopisarza. Właśnie obchodzimy jego dwustą trzydziestą rocznicę urodzin. Właśnie skąd to połączenie walentynki i Aleksander Fredro?
Aleksander Fredro i walentynki. No to takie pierwsze skojarzenie to jego miłość, taka miłość na zawsze, od, właściwie od pierwszego wejrzenia. I stąd właśnie pomysł na to, żeby taką wystawę zorganizować, właśnie otwarcie tej wystawy w dniu Świętego Walentego, ponieważ no, ta jego wybranka, na wybrankę serca czekał blisko dziesięć lat, więc warto było, bo później małżeństwo okazało się szczęśliwe.
Mhm. Co można zobaczyć na tej wystawie?
Na tej wystawie można zobaczyć taki, taką krótką opowieść, może w ten sposób powiem, o, o Fredrze, tak? O jego korzeniach, o jego rodzinie, o, o twórczości, ale też właśnie ten zwrócimy uwagę na to, na ten wątek właśnie o miłości. Troszeczkę opowiemy o tych dziejach miłości. No, na wystawie znajdziemy również książki wydawnictwa nasze, bardzo cenne wydawnictwa, bo mamy w swoich zbiorach książki Aleksandra Fredry, które są wydane, były wydane i, i mamy je tutaj u nas na tej wystawie w, w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku, więc bardzo cenne dla nas zbiory, one są, będą dostępne do, do oglądania jako element całości.
Wszyscy pragniemy powrotu do normalności, którą cieszyliśmy się przed pandemią koronawirusa. Z niepokojem obserwujemy statystyki zakażeń i zgonów w obawie przed kolejnym lockdownem. Czy da się zapobiec kolejnej fali zachorowań? Tak, to jest możliwe dzięki szczepieniom przeciw COVID dziewiętnaście. W Inowrocławiu przez cały czas czynne są punkty szczepień, w których wykwalifikowany personel czeka na każdego, kto zechce wspomóc walkę z koronawirusem. Czy wiesz, że osoby zaszczepione, nawet jeśli zachorują, przejdą chorobę łagodniej, bez konieczności hospitalizacji? Zaszczepieni nie przechodzą kwarantanny po kontakcie z osobą zakażoną. Nie są też wliczane do limitu osób, które obowiązują organizatorów imprez kulturalnych, sportowych i innych społecznych wydarzeń. Mogą również swobodnie podróżować. Inowrocław mówi stop COVID dziewiętnaście. Zaszczep się dla siebie i innych.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.